Nie wiem, czy się dobrze domyślam, ale komuś się chyba bardzo spieszyło po pracy do domu. Słuchajcie faktów w RMF FM, to o 17 ma dla was Karolina Michalik.
No to chyba nie o to chodziło. Ponad 30 kilometrów trwał policyjny pościg za samochodem, który nie zatrzymał się do kontroli w okolicach Pułtuska. Posłuchajcie szczegółów. Po przesłuchaniu prokuratura postawiła zarzuty dwóm policjantom zatrzymanym w związku z pobiciem bezdomnego w Tychach na Śląsku. A w faktach także o tarczy branżowej, co daje i czy rozwiązuje problemy przedsiębiorców. 5 radiowozów brało udział w ponad 30-kilometrowym pościgu za samochodem, który nie zatrzymał się do kontroli koło Pułtuska na Mazowszu. Policjanci ostatecznie utworzyli blokadę i zatrzymali dwóch mężczyzn uciekających w samochodzie marki Audi. A więcej szczegółów zna nasz reporter Mariusz Piekarski.
Tak jest, witam.
Mariuszu, witamy. Gdzie zaczął się pościg?
W okolicach Ciechanowa, to tam kierujący Audi nie zatrzymał się najpierw do kontroli. Policjanci podjęli od razu pościg i powiadomili kolejne jednostki policji już z Pułtuska. Uciekający samochód zdołał przejechać 35 kilometrów. Tuż przed Pułtuskiem policjanci ustawili blokadę z radiowozów i rozciągnęli kolczatkę. Kierowca Audi próbował przejechać policjantów. Ci odskoczyli, ale przejeżdżając przez kolczatkę mężczyzna przebił jedną z opon. Kilkaset metrów dalej już w centrum miasta Audi uderzyło w końcu w blokujący radiowóz i udało się ująć dwóch mężczyzn. Obaj byli notowani za włamania.
Są zarzuty dla dwóch policjantów, którzy zostali zatrzymani w związku z pobiciem wiosną tego roku bezdomnego mężczyzny w Tychach na Śląsku. Funkcjonariusze zostali dziś przesłuchani w tamtejszej prokuraturze. Nasza reporterka Anna Kropaczek zna szczegóły. Aniu, jakie śledczy przedstawili im zarzuty?
Zarzuty psychicznego i fizycznego znęcania się nad ofiarą, przekroczenia uprawnień oraz spowodowania uszkodzenia ciała. Policjanci nie przyznali się do zarzutów, złożyli w prokuraturze wyjaśnienia. Nie zapadły jeszcze decyzje związane ze środkami zapobiegawczymi, czyli np. aresztem, poręczeniem majątkowym czy dozorem, które mogą zostać zastosowane wobec funkcjonariuszy.
Od dziś firmy z 40 zamkniętych sektorów mogą korzystać z tak zwanej tarczy branżowej. Zakłada ona zwolnienia z ZUS, 2000 zł dopłaty do zatrudnienia pracownika oraz jednorazową dotację 5000 zł na firmę. Krzysztof Berenda z redakcji ekonomicznej w studiu. Krzysztofie, ta tarcza rozwiązuje problem?
Nie, po pierwsze dlatego, że politycy spóźnili się z pomocą. Siłownie zostały zamknięte dokładnie 2 miesiące temu i wiele z nich nie dotrwało do dzisiaj. Po drugie, ta tarcza branżowa wiele nie daje, pokrywa tylko część poniesionych strat.
Tak naprawdę stanowi to może 7-10% tego, co byśmy potrzebowali.
Tak wylicza Tomasz Napiórkowski z Polskiej Federacji Fitnessu. Trochę tutaj może pomóc inna tarcza, na którą firmy czekają, czyli tak zwana druga tarcza Polskiego Funduszu Rozwoju. Ona pokryje nawet 70% strat, ale niestety nie wszystkim.
Posłuchaj, co radzi nasz ekspert.
W ramach naszego cyklu Twoje zdrowie w faktach RMF FM pytaliście, czy zdarza się, że wynik cytologii jest dobry, a rak szyjki się jednak rozwija. O to pytaliście naszego eksperta, ginekologa Tomasza Bastę.
Niestety tak, chociaż występuje to bardzo, bardzo rzadko. Spotkałem takie sytuacje u kobiet, które miały dobre cytologię, a jednak nowotwór się rozwijał. Tak to możliwe, że one miały wcześniej robione wymrażanie szyjki macicy. To wymrażanie spowodowało taką bliznę. Cytologia była pobierana tylko z tej blizny, więc były prawidłowe cytologie. Natomiast za tą blizną niestety rozwijał się nowotwór.
Jak zmniejszyć ryzyko zachorowania na raka szyjki macicy? Jak kobieta funkcjonuje po usunięciu macicy? Całą rozmowę naszej dziennikarki Ewy Kwaśny mamy na portalu Twoje Zdrowie rmf24.pl. To najlepsze karpie, jakie jedliśmy, mówią mieszkańcy osiedla Kurdwanów, którzy przyszli po przedświąteczny poczęstunek przygotowany przez jednego z hodowców ryb z Doliny Będkowskiej. Smażone porcje karpia to prezent dla mieszkańców Krakowa. Na miejscu jest nasz wóz satelitarny i reporter Marek Wiosło. Marku, do Wigilii dokładnie 8 dni, ale karp wciąż pozostaje najpopularniejszą rybą na naszych stołach.
Dokładnie tak, wciąż nie może karpia zabraknąć na wigilijnych stołach. Tutaj mieszkańcy przyszli, by poczuć już ten przeświąteczny klimat. No i podkreślają, że te karpie są naprawdę pyszne.
Bardzo smakuje i takie pyszne, że naprawdę. Dodatek kapusta też wspaniała, dawno nie jadłam.
Tak smakuje.
A jak pani przygotowuje karpia?
No, maceruję go w cebuli najpierw. <clears throat> On musi poleżeć przynajmniej dobę.
Zgodnie z moją wiedzą on się musi wymoczyć w mleku. Ja przynajmniej tak to stosuję, tak zostałam nauczona.
Ten poczęstunek dla mieszkańców przygotował Bartłomiej Szczoczarz z gospodarstwa rybackiego Dolina Będkowska. Kolejny i ostatni raz karpie będzie można spróbować w piątek przy krakowskich Błoniach. W sumie rozdanych zostanie 10 tysięcy porcji karpia.
Marnowanie żywności, mądre zakupy przed świętami i pomoc dla tych, którzy zwłaszcza teraz najbardziej jej potrzebują. To będą tematy popołudniowej rozmowy w RMF FM. Gościem Pawła Balinowskiego będzie Marek Borowski, prezes Fundacji Banków Żywności. Zapraszamy tuż po 18 do RMF FM i na rmf24.pl.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM.
Pogodnej jesieni życzy sponsor prognozy pogody, właściciel polskiej firmy JBB Bałdyga, producent parówek Polanki.
To już wam sprawdzam, co tam w nocy. Białystok, Podlasie, mgły u was, uważajcie kierowcy. No i tak będzie od -2 stopni w górach, przez 0 w Krakowie, 1 na ścianie wschodniej, 2 stopnie w centrum, 4, 3 to będzie zachód i Bydgoszcz, no i jeszcze piątka w Koszalinie. Jutro w ciągu dnia najcieplej będzie na zachodzie, 7 stopni, 6 w centrum, do 2 w Podlaskiem.